Ostatni nasz dzień, dzień naszych rozważań rekolekcyjnych, które były skoncentrowane, które są skoncentrowane wokół tematu pragnienia. Pierwszego dnia zapytałem was wszystkich, czy mielibyście i czy macie odwagę, by zapragnąć Pana Boga. Wczoraj odkrywaliśmy, w jaki sposób można dokopać się do tego miejsca w sercu, w którym to pragnienie Boga ma swoje miejsce właśnie. Przez te wszystkie pokłady pragnień i zachcianek, które przykrywają to jedno i jedyne pragnienie Boga. I dziś spróbujemy zobaczyć, do jakich horyzontów może nas doprowadzić ta praca nad sobą, z tymi pragnieniami, które pojawiają się w naszych sercach. Wystarczyłoby, że zapytałbym każdego z was, jakie pragnienia mieliście dzisiaj. To od razu każdy z nas wymieniłby litanię. Litanię pragnień, od małych do wielkich, od wydawać by się mogło bardzo znaczących do zupełnie, zupełnie błahostek. Cała litania pragnień, które zrodziły się w naszych sercach. Pewnie w ogóle ogromnej ilości z nich sobie nie uświadamiamy. Nie? I po prostu je realizujemy. Po prostu bez jakiegokolwiek zastanowienia nie pozwalamy sobie odczuć tego pragnienia. Nie pozwalamy sobie odczuć nawet przez chwilę tego bólu związanego z niespełnieniem. Najczęściej te pragnienia, które pojawiają się w naszym sercu, są neutralne moralnie, nie? Więc się nie zastanawiamy w ogóle za długo, gdy tylko się zdarzy okazja, żeby wypełnić swoje pragnienie, żeby wypełnić jakąś zachciankę, która się pojawia w sercu. W sumie tragedia się nie stanie, tak sobie mówimy, gdy napiję się codziennie najbardziej smakowitej kawy, jak zawsze będę siedział w autobusie, bo przecież się jeszcze nastoję w życiu, gdy kupię sobie ciastko za każdym razem, gdy będę miał tylko ochotę. Nie. Czy naprawdę, czy na serio jest dobrze dla nas, gdy spełniamy wszystkie pragnienia, które bez problemu możemy spełnić, gdy je spełniamy tak od razu? Jest takie przysłowie, już wspominałem o nim, apetyt rośnie w miarę jedzenia. Taka jest też prawda. Nie zauważyłeś, że niezależnie od tego, ile posiadasz, chciałbyś posiadać jeszcze bardziej i jeszcze więcej? Im więcej pragnień wypełniamy, tym większe się pojawiają. Taka jest prawda życia duchowego.
Jeśli pomyślę o pragnieniu jako o pewnej takiej pustce, która w moim sercu jest i która domaga się wypełnienia, którą wymagam, żeby zapełnić, to okazuje się, że wypełniając to pragnienie, wcale tej pustki nie wypełniam. Można by zaryzykować takie stwierdzenie, że jest wręcz przeciwnie. Im więcej pragnień zaspokajam, tym więcej się ich pojawia. Nie? Dlaczego się tak dzieje? Odpowiedź wcale nie jest tak skomplikowana, jakby się wydawało. Gdy boli nas głowa, co możemy zrobić, gdy boli mnie głowa? Najczęściej biorę tabletkę na ból. I często zamiast zastanowić się najpierw nad źródłem bólu, po prostu robię wszystko, żeby go nie odczuć. Ale gdy choroba jest poważna, to może się okazać, że takie częste i długotrwałe branie tabletek przeciwbólowych spowoduje, że organizm się już przyzwyczai do nich tak, że bez nich nie będę w stanie w ogóle funkcjonować. Będę potrzebował coraz większe i coraz większe dawki, żeby żadnego bólu nie odczuć. A w pewnym momencie okaże się, że taka tabletka przeciwbólowa już nie będzie potrzebna, żeby zaspokoić czy zapchać, czy usunąć ból z tej głowy, czy z innej części ciała, tylko po prostu po to, żeby przeżyć, żeby przeżyć. Wtedy ten lek już nie jest potrzebny do uśmierzenia bólu, jest potrzebny, żeby po prostu przeżyć. Dlaczego o tym mówię? Bo wydaje mi się, że tak samo jest, jeśli chodzi o nasze zachcianki, o te pragnienia, które w codzienności się w naszym sercu pojawiają. Może lepsze jest sformułowanie pragnienia niż zachcianki, bo zachcianka to od razu tak negatywnie brzmi. Pragnienia działają w nas właśnie tak jak leki przeciwbólowe. Bardzo często, a powiedziałbym może ryzykowne stwierdzenie, ale zawsze są próbą zapełnienia czy wypełnienia jakiejś innej pustki w sercu. Żeby dobrze być zrozumianym, nie mówię wcale, że te pragnienia są czymś złym, nie? Albo że ich zaspokajanie jest czymś złym. Bynajmniej. Nie? Często pragnienie, które pojawia się w moim sercu, ono pokazuje mi pewną informację o mnie i zaspokojenie go jest konieczne. Ale warto zwrócić na to uwagę, że każde pragnienie, które w moim sercu się pojawia, jest oddźwiękiem tego jednego pragnienia, o którym już wspominałem, a o którym tak wspaniale powiedział święty Filip, apostoł podczas ostatniej wieczerzy do Jezusa. Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. I taka jest prawda o nas. Czy nazwiemy to pragnienie oglądaniem Boga, czy zjednoczeniem z Nim, świętością, doskonałością, byciem z Bogiem, jakkolwiek każdy z nas by go nazwał, to jest jedyne pragnienie. Święty Augustyn mówił o tym pięknie. Niespokojne jest nasze serce, dopóki nie spocznie w Bogu.
O tym pragnieniu zjednoczenia z Bogiem, oglądania Boga mówi nam historia proroka Eliasza. Eliasz to jest bardzo adwentowy prorok. On walczył o prawdziwy obraz Boga dla Izraela, o to, by ciągle na nowo wchodzić w relację z Bogiem prawdziwym, co jest właściwie prawdziwym powołaniem każdego człowieka i każdego z nas. Zresztą proroctwa mesjańskie mówiły, że przyjdzie prorok w duchu i mocy Eliasza, który będzie zapowiadał przyjście Mesjasza. I tak się stało, przyszedł Jan Chrzciciel. Dlatego Jan Chrzciciel, podobnie jak Eliasz, jest bardzo dobrym takim przyjacielem świętym na czas Adwentu, bo to on mówi: prostujcie ścieżki dla Pana. Wy wszyscy, innymi słowy mówi, wy wszyscy, którzy pragniecie, wiedzcie, że wasze jedyne, prawdziwe pragnienie, które macie w sercu, wasz Bóg już wyszedł, już w waszym kierunku wyszedł i idzie, idzie w waszym kierunku. Wy tylko wyprostujcie mu ścieżki, aby mógł jeszcze szybciej nawiedzić wasze serce, aby jeszcze szybciej mógł zaspokoić tą pustkę w sercu, która w wyniku grzechu powstała w każdym z nas. Jak wyglądało życie Jana Chrzciciela? Było, można powiedzieć, było bardzo podobne do życia proroka Eliasza. Wyrzekał się wielu pragnień, aby dojść do tego jedynego. Przez jakiś czas Eliasz, to jest paradoksalne w historii jego życia, tego, który walczył o czystość narodu, o czystość wiary, Eliasz przez jakiś czas był karmiony przez kruki. Kruki, które są zwierzętami nieczystymi. Bóg mówi mu: idź do potoku Kerit, tam będą karmiły cię kruki. Zwierzęta nieczyste. Musiał nawet wyrzec się pragnienia tej czystości rytualnej. Bóg chciał mu powiedzieć, nie o to chodzi w relacji ze mną. Zupełnie nie o to chodzi. I gdy uciekł, gdy zapowiedział suszę i musiał uciekać, żył w ciągłym strachu o życie. Bo taka jest konsekwencja wierności, jego wierności Panu Bogu i powołaniu. Nie? Prorok Eliasz pokazuje nam, jakie jest prawdziwe pragnienie każdego człowieka. Pragnienie, które, czy zdajemy sobie z tego sprawę, czy nie, znajduje się na dnie serca każdego z nas, jak tu jesteśmy. Niezależnie od tego, czy wierzącego, czy niewierzącego człowieka na ziemi. Wszyscy ludzie pragną tylko tego, by Boga zobaczyć. I może być tak, że człowiek sobie w ogóle z tego nie będzie zdawał sprawy przez całe swoje życie. A prawda jest taka, że każde moje pragnienie, które się w sercu pojawia, jest tylko próbą zaspokojenia tego jednego i jedynego pragnienia. Nasza dusza nie ma granicy. Twoje serce zostało stworzone na wzór tego niestworzonego serca Bożego. Twoje serce nie ma granicy, twoja dusza jest nieskończona. Dlatego może ją wypełnić tylko ten, kto sam jest nieskończony, Bóg.
Spójrz na swoje życie i tak odpowiedz zupełnie szczerze. Gdy zaspokoisz jakiekolwiek pragnienie, pojawia się od razu inne, najczęściej większe, bardziej wymagające. To jest naturalne. Karmimy się drobnostkami, a dusza pragnie tak naprawdę nieskończoności. Jezus o tym powiedział w tym wydarzeniu, które też analizowaliśmy, tej kobiecie z Samarii. Jeśli kto będzie pił wodę, którą ja mu dam, nie będzie pragnął na wieki. Nasze pragnienie, moje pragnienie też może być zaspokojone tylko poprzez wytryśnięcie na dnie mojego serca źródła. I to źródło będzie ciągle i ciągle na nowo to pragnienie zaspokajać. Może to zrobić tylko Bóg. Prorok Eliasz to jest jeden z największych proroków Izraela. Mimo że nie ma zbyt wielu fragmentów w Piśmie Świętym jemu poświęconych. On walczył o prawdziwy obraz Pana Boga. Powiedział, tylko Bóg ma władzę nad światem i tylko Bóg może wasze pragnienia zaspokoić, gdy Izrael odszedł od Boga. Na czym polegał grzech odejścia Izraelitów od Boga? Myślę, że my też często w taki sposób błądzimy. Bóg Jahwe to nie jest wcale Bóg łatwy do czczenia, można tak powiedzieć. W jego świątyni w Jerozolimie nie ma żadnego posągu. I hołd składany jemu to jest dziękczynienie za dary. Poza tym świątynia Jahwe była bardzo daleka od Królestwa Północnego, gdzie żył Eliasz. Natomiast Baal, ten bożek, do którego skierowało się serce narodu wybranego, do którego skierowało się serce Izraela, to co innego. I kult jego to zwykłe kupowanie łaski. Można powiedzieć, tak na bardzo prostym poziomie wyglądało to tak. Ja ci, Baalu, kupię krowę i spalę ją przed tobą, a ty mi dasz trochę deszczu. Nie? Ja ci dam owce, a ty mi dasz dobrą pogodę. No i interes, można powiedzieć, się kręcił. Nie? Transakcje kupna i sprzedaży. Z Jahwe zupełnie inaczej. On, czytamy o tym w Księdze Powtórzonego Prawa, on obiecał się troszczyć narodem wybranym, a Izraelici mieli tylko ofiarowywać mu płody ziemi jako dziękczynienie za to, co otrzymali od Boga, co było jego obietnicą. Ale jak to zwykle bywa i w naszym życiu, jestem przekonany, każdy z nas znajdzie dziesiątki takich sytuacji. Wolimy wziąć sprawy w swoje ręce. Nie? Człowiek sam woli zaspokajać swoje pragnienia. I oczywiście za pomocą Pana Boga, ale lubię mieć wpływ na to, że to właściwie moja zasługa, że właściwie Bóg nie miał wyjścia i musiał spełnić moje pragnienia. Można powiedzieć, czy nie pojawia się gdzieś na dnie naszego serca, gdzieś w podświadomości taka myśl, jak to Jezu? Musisz mnie wysłuchać, ja odmówiłem różaniec, ja przeszedłem drogę krzyżową, ja odmówiłem całą nowennę pompejańską, musisz mnie wysłuchać.
Nie? Nie zrozumcie mnie źle. Nie neguję ani różańca, ani drogi krzyżowej, ani nowenny pompejańskiej. Nie? Ale jest różnica, gdy robię to jako dziękczynienie, jako oddanie tego czasu, jako prośba wyrażona w taki sposób: spełnij Twoją wolę w moim życiu, od tego, w jaki sposób czynił naród wybrany za czasów Eliasza. Panie Boże, ja odmówię różaniec, a Ty mi dasz tą łaskę. Transakcja kupna sprzedaży. Jedno z największych wydarzeń życia Eliasza to jest jego ucieczka na pustynię. Wtedy, kiedy zabił wszystkich proroków Baala na górze Karmel, musiał uciekać na pustynię. I tam Bóg karmi go i mówi: musisz udać się na górę Horeb. Na górę Horeb, która w innej tradycji jest nazywana górą Synaj. Pan Bóg tam mu się objawił i pokazał mu siebie za wierność Bogu. Można powiedzieć, pogańska królowa Izabel, ta pogańska królowa, która była jednocześnie kapłanką kultu Baala, chciała go zabić, bo pozabijał wszystkich proroków i kapłanów. Bożka, którego czcił cały Izrael, kapłani tego bożka zostali zabici przez Eliasza. I wyobraźcie sobie, przez 3 lata nie padał żaden deszcz, była susza, bo Eliasz tak powiedział, a Izraelici nadal wierzyli, że jak będą oddawać temu Baalowi krowy, kozły, owce, to ten Baal w końcu da im deszcz, w końcu da im jedzenie i picie. Czy czasem nie jest też tak w naszym życiu? Czy ja nie składam ofiar jakimś swoim bożkom, które mam w swoim sercu, jedzeniu, piciu, pieniądzom, władzy, wyglądowi, żeby wymienić kilka tych najbardziej zewnętrznych. I składam te ofiary codziennie, bo boję się i bo myślę, że one, te bożki, mnie zaspokoją. Nie? A tu okazuje się, że głód i pragnienie są coraz większe. Eliasz na górze Horeb kryje się w jaskini. I tam ma takie piękne doświadczenie, widzi Pana Boga. Ale gdy wychodzi z jaskini, żeby Boga zobaczyć, zasłania sobie twarz. Po jego śmierci, po swojej śmierci, po Eliasza śmierci, wiele lat później zostanie wezwany na inną górę. Tradycja mówi, że była to góra Tabor, żeby zobaczyć prawdziwą twarz prawdziwego Boga tutaj na ziemi, jedyną dla nas dostępną, Jezusa Chrystusa.
Od tego czasu można zobaczyć Boga w obliczu Jezusa. Zresztą sam Jezus powiedział, kto mnie zobaczył, zobaczył także i Ojca. I tylko w taki sposób wszystkie pragnienia mogę spełnić, poznając Jezusa i obserwując Jego oblicze. Eliasz, mimo że za życia nie zobaczył Boga, po śmierci został wezwany na miejsce i czas, gdzie Syn objawia Ojca. I co dziwne, w tym samym miejscu, na tej samej górze Horeb, na górze Synaj, miało miejsce wcześniej inne objawienie Boga Mojżeszowi. Również Mojżesz nie mógł zobaczyć oblicza Boga, nie mogło być to jego pragnienie w pełni wypełnione. Gdy Jezus na górze Tabor objawia swoje bóstwo, wzywa nie tylko Eliasza, ale wzywa też Mojżesza i pokazuje nam, jeśli chcesz wypełnić jakiekolwiek pragnienie, jeśli chcesz wypełnić to pierwsze i najważniejsze pragnienie, które masz w sercu, zobaczyć Ojca, to patrz na Jezusa, bo tylko w Nim Ojca możesz zobaczyć. Co to dla nas może oznaczać? Dla mnie żyjących tu, dla nas tutaj żyjących na ziemi, teraz. Święty Grzegorz Wielki, gdy komentuje to wydarzenie z życia Eliasza, to wydarzenie na górze Horeb, mówi, że człowiek jest w stanie spotkać Boga tylko wtedy, czy Eliasz był w stanie spotkać Boga wtedy, kiedy wyszedł już prawie z jaskini, kiedy stanął na progu jaskini. Co to znaczy? Święty Grzegorz Wielki mówi, to jest obraz wyrzeczenia i ascezy. Kiedy wychodzę z siebie, kiedy podejmuję wysiłek, jestem w stanie zobaczyć Pana Boga, dlatego że usuwam wszystkie pragnienia i dokopuję się do tego jednego największego pragnienia, pragnienia bycia z Nim. Po to jest post, po to jest asceza i po to jest wyrzeczenie. Rezygnuję z czegoś, co wydaje mi się ważne, co w jakiś sposób da mi szczęście, spełnienie, tylko po to, żebym doświadczył pragnienia Pana Boga, który jest większy, który jako jedyny może mój głód prawdziwy zaspokoić. I poprzez te drobne wyrzeczenia, o których wczoraj mówiłem, a które mam nadzieję dziś każdy z nas spróbował podjąć, krok po kroku powoduje, że moje serce uwalnia się od przywiązań. I w miarę postępu na tej drodze okazuje się, że moje życie i moja wartość i moje szczęście nie zależy od tego, ile posiadam, jak dobrze zjem, co dobrego wypiję, jakie ubrania posiadam i jak wyglądam. Nie jestem już niewolnikiem swoich pragnień. I wtedy, po takiej długiej drodze, mogę wypowiedzieć taką przepiękną modlitwę, którą napisał święty Jan od Krzyża, a którą pozwólcie, że przeczytam. To jest modlitwa duszy rozmiłowanej, modlitwa osoby, która tak wyrzekła się przywiązań do swoich pragnień, że jest w stanie powiedzieć coś takiego. Moja duszo, czemu więc jeszcze się ociągasz, gdy już teraz możesz kochać Boga w swym sercu? Moje są niebiosa, Moja jest ziemia, moje są narody, moi grzesznicy i sprawiedliwi. Aniołowie są moi, Matka Boża jest moja, wszystkie rzeczy są moje i sam Bóg jest moim i dla mnie, bo Chrystus jest mój i wszystek jest dla mnie. Czegóż więc pragniesz, moja duszo, jeszcze? Wszystko jest Twoje i wszystko jest dla Ciebie. Nie zadowalaj się małym i nie szukaj odrobin, które spadają ze stołu Ojca. Wyjdź poza to i ciesz się w Twojej chwale. Spójrzmy, jakie nieskończone horyzonty przed nami otwiera taka asceza, takie drobne wyrzeczenia, które możemy podejmować. Nie jestem już niewolnikiem małych pragnień. Dokopałem się do tego jednego prawdziwego pragnienia bycia z Bogiem. Odkrywam, że tylko tego pragnę i tylko tego chcę i tylko wypełnienie tego pragnienia może dać szczęście mojemu sercu. I tylko On może to zrobić. I to jest radość niewymowna, o której też święty Piotr pisze w swoim liście. Wy nie widzieliście Chrystusa. On najpierw mówi, ja byłem, innymi słowami, ale mówi w swoim liście, ja byłem na górze Tabor, oglądałem Jego chwałę. I mówi do wszystkich, wy nie widzieliście Chrystusa, ale Go miłujecie. Wierzycie w Niego, chociaż Go nie widzicie, ale ucieszycie się niewymowną radością, gdy osiągniecie cel waszej wiary, zbawienie dusz. Nie chciej zaspokajać każdego najmniejszego pragnienia, które pojawia się w twoim sercu. Ucz się rezygnować. Myślę, że to jest dobre zadanie na Adwent, przynajmniej na tą końcówkę Adwentu, którą jeszcze mamy. Odkryjesz w sobie nieskończone horyzonty. Odkryjesz w sobie, że tylko Boga możesz pragnąć tak naprawdę i staniesz się wtedy całkowicie wolny. Całkowicie wolny. I moje pytanie na koniec tych rekolekcji, na koniec też dzisiejszych rozważań jest, czy podejmiesz to wyzwanie, które stawia wobec ciebie Adwent, który teraz przeżywasz, ale ten czas oczekiwania na przyjście Jego w chwale trwa przez całe nasze życie tak naprawdę. Czy podejmiesz wyzwanie, które stawia przed tobą twoje własne serce? Czy podejmiesz wyzwanie, jakie stawia wobec ciebie to pragnienie, które masz w sercu? Pamiętasz, gdy pierwszego dnia kończyłem konferencję, zapytałem się ciebie, czy odważysz się pragnąć? Czy odważysz się zapragnąć Boga? Dlatego, że gdy zapragniesz Boga, wtedy odczujesz ból z tego powodu, że nie jesteś jeszcze z Nim w pełni zjednoczony. Po tych naszych rozważaniach, mam nadzieję, każdy uwierzył w to, do jakich nieskończonych horyzontów może doprowadzić nas to doświadczenie bólu związane z pustką, doświadczenie bólu związanego z pragnieniem Pana Boga. Może doprowadzić cię do tego, że nie będziesz niewolnikiem wszystkiego, a staniesz się właścicielem i panem całego świata. Bo nic nie będzie nad tobą panować. Ty będziesz miał władzę, ty będziesz miała władzę nad wszystkim. Twoje serce stanie się całkowicie wolne. I dlatego moje pytanie na koniec tych rekolekcji jest zupełnie inne niż na początek.
Jeśli uwierzysz w to, że poprzez tę drobną ascezę, drobne wyrzeczenia, poprzez te dokopywanie się codziennie do tego jedynego pragnienia, możesz dojść do tak ogromnej wolności wewnętrznej i do wypełnienia wszystkich, absolutnie wszystkich pragnień twojego serca. Jeśli wierzysz w to, że Bóg może wszystko, wszystko w twoim sercu wypełnić, to moje pytanie powinno być zupełnie inne. Nie powinienem się ciebie zapytać, czy odważysz się pragnąć. Powinienem się zapytać, czy odważysz się zrezygnować z tego pragnienia, czy odważysz się nie pragnąć.